Dobra, słuchajcie. To, że ktoś zamiast Kessel wprowadził kisiel, to jedna para kaloszy. Ale jak jeszcze mogliście to pominąć tak, że wylądowaliśmy na galaretce? Cześć! Witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale. W kioskach ukazał nam się już nowy numer magazynu LEGO Star Wars. Jest to numer oznaczony e, sierpniową cyferką, czyli osiem. W środku znajdziemy Sokoła Millennium, mini model Sokoła Millennium, pokonaj lot na Kessel. Właśnie w środku również dowiemy się, jaki talent ma Vader. Zapłacimy za to wszystko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale możemy za to wygrać klocuszki. dziesięć aż takich zestawów jest do wygrania w tym miesiącu. No a zestaw, który znajdziemy tu z Sokołem Millennium, ma trzydzieści dwa elementy. Gazetka nie jest czymś, co by nas zaskoczyło. Oczywiście otrzymujemy tu bardzo fajny komiks właśnie o talencie Vadera. Wszystko jest przeplatane różnymi łamigłówkami, kolorowankami, tutaj zagwózdkami, nad którymi troszkę główkę możemy połamać. Komiks jak zawsze świetny humor trzyma i nie trzyma się w ogóle kanonu, ale do tego jesteśmy już przyzwyczajeni. W środku znajdziemy dwa plakaty. Jeden to jest właśnie z tym Sokołem Millennium, drugi natomiast to jest już z X-Wingami. Zawsze tak mamy, że jednak mamy gdzieś tam jedną nowszą część, drugą starszą. Na tych plakatach, jak mówiłem, są wypełnione łamigłówkami i tak dalej, tym, do czego przyzwyczaiło nas już to, to, to czasopismo. Na końcu wasze prace i ten mi bardzo się spodobał niszczyciel. No moi drodzy, jak ja byłem mały, coś takiego do szczęścia wystarczyło, żeby mieć faktycznie Gwiezdny Niszczyciel i nic więcej nie trzeba było. Jak mówiłem, dziesięć takich mamy do wygrania magazynków. Również mam ankietę, która ma pomóc wydawnictwu w tym, by byli lepsi. Na końcu otrzymujemy grę w pary. Po raz kolejny chyba otrzymujemy grę tutaj z tylnej okładki, więc uczą się od Blue Ocean, bo ponieważ Star Wars wydaje inne wydawnictwo. No ale cóż, taką grę jedynie mógłbym pokazać na kanale gamingowym. Natomiast w przyszłym numerze, który już dwudziestego dziewiątego sierpnia otrzymujemy, otrzymamy właściwie tutaj takiego B-Winga. pięćdziesiąt dwa aż elementy, więc całkiem dużo i wydaje mi się, że on będzie gabarytowo całkiem spory, warto więc czekać. Natomiast w tym numerze co otrzymujemy? No jak już wspomniałem, jak już gdzieś tam wam mignął nawet Sokoła Millennium. Dla fanów białego, no jest to tutaj raj, no bo spójrzcie, ile fajnych białych elementów tutaj możemy znaleźć. Choć jest ich tylko trzydzieści dwa, natomiast białe kółka duże, no to jest coś niesamowicie fajnego, jeżeli lubicie właśnie takiego typu elementy, no to nie powinniście narzekać. Natomiast ja osobiście nie lubię tego Sokoła Millennium. Jest on taki czysty, bez historii, jakoś tak dla mnie bez charakteru. On tutaj również jest mocno umowny w stosunku do tego, jak on wyglądał w realności. Bo pozwólcie, że wam pokażę, ja tutaj sobie odnalazłem, gdzieś było takie jedno porównanko, no właśnie, chociażby od góry, no spójrzcie, ten sokół wygląda tak, ten tak, to niebieskie, ani się nie zgadza, no są elementy i tak dalej. Ale jako jednak człowiek, który mocno jakby jest za tą umownością, No to kurczę, nie będę się tutaj <laughs> tego czepiał, no ale chcę, żebyście tylko to wiedzieli. No takie działeczko malutkie, no właśnie, co on miał tym uszczelić? No do kaczek mógł sobie to najwyżej poszczelać, ale oczywiście nie mówię tu, że konstrukcja jest zła, bo absolutnie nie, choć ten poprzedni, jeden z pierwszych numerach Sokół mi się bardziej podobał znacznie, ale po prostu ja tego sokołu co do zasady, co do zasady nie trawię, po prostu nie lubię go jakoś i tyle, tak jak całego filmu mm, solo. Natomiast jeżeli macie go obejrzeć sobie wokół, to spójrzcie, mamy tu oczywiście silniczki, od spodu też tutaj tak, drugiego działka oczywiście brak, bo wtedy by nie mógł lądować. Mm, tutaj kokpit wygląda w ten sposób i to jedyny, jedyny słaby element, który można by tu powiedzieć, o, bo widzicie, on się może łatwo odczepić, łatwo możemy go zahaczyć, łatwo może on mm, odpaść. To działeczko tutaj, no nic za bardzo wiele nie mamy, tutaj pomimo, że to była kapsuła ratunkowa, ona się w żaden sposób nie odczepia. Model fajny, solidny, spoko, czuję, że można będzie rzucać i tylko ten kokpit by nam tutaj odpadł, a może i nie. Natomiast ja jako fan starego Sokoła zawsze będę mm, fanem starego Sokoła i nie wyobrażam sobie powstał jakiś inny Sokół, który mi się bardziej spodoba. No ale jeszcze, moi drodzy, zobaczymy, saga trwa cały czas. Najnowszy numer LEGO Star Wars już w kioskach, trzynaście złotych, otrzymujecie magazyn z Sokołem Millennium. Prezentuje się on, jak mówię, spoko, ale cały czas jednak będę fanem e, starszego. No i czekam na B-Winga, ponieważ dziwię się, że tak późno ten B-Wing w ogóle będzie lądował w magazynie. No, ale cóż zrobić, moi drodzy, ważne, że będzie. Jeżeli lubicie Star Wars, zapraszam was chociażby właśnie na mój kanał gamingowy, gdzie dużo w Star Wars grałem. Ale tutaj na tym kanale również było już wiele recenzji i to nie tylko gazetek. Także wpadajcie, oglądajcie i nie zapominajcie zostawić jakiegoś śladu po sobie, szczególnie jeżeli jesteście fanem Star Wars czy fanem moim. A jeszcze raz wam w dniu dzisiejszym dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Bye!